Oferta pracy w Playboyu trafiła do ciebie właśnie dzięki temu doświadczeniu, które wcześniej miałaś, czy bardziej przez to, że trochę chciano wkręcić kobietę w męski świat redakcyjny?
Pamiętam, była taka sytuacja, że jedna dziennikarka od razu po e, przyjęciu przeze mnie Playboya zapytała mnie, jak ja się czuję jako chwyt marketingowy. I to mnie strasznie zabolało wtedy. To był dla mnie taki cios, bo ja chciałam wierzyć w to, że to dzięki mojemu doświadczeniu, dzięki temu, jaką jestem osobą, jakim jestem pracownikiem. E, Z perspektywy czasu myślę, że to był chwyt marketingowy. Nie podchodzę do tego teraz tak emocjonalnie, raczej wydaje mi się, no to też jest biznes. No. Media, jakkolwiek by o tym nie mówić i wciąż są miejsca, przede wszystkim to miejsce, w którym teraz pracuję, to uważam, że to są miejsca, które e, potrafią połączyć biznes z jakąś ideą i z misją dla taką niesienia jednak pomocy człowiekowi, czy też niesienia informacji w obiektywny, rzetelny sposób, ale wciąż jest to biznes i trzeba o tym pamiętać.